Hello, cześć, witam w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj trochę inaczej, bo dzisiaj ani nie kaiju, w sumie ani nie Minecraft, bo dzisiaj właśnie na Jurassic Park World, dokładnie tutaj o tym tematyką i no tutaj osiem, dzisiaj bym pokażę wam moje typy ośmiu najlepszych dinozaurów, no, to jest moja opinia jakby. W sumie nie będę jakiś sej to zrobić potem jest. Że i ogólnie z takich jeszcze ogłoszeń parafialnych to, to ogólnie dwa razy w tygodniu, albo raz, nie wiem, raz albo dwa będą filmy właśnie związane właśnie z takimi oto parkami, albo, albo Godzillą i tak dalej. A jeszcze dni Minecraft, Roblox i ogólnie gierki, no. Jak komuś się nie podoba, niech napisze w komentarzu. Ja to może wezmę pod uwagę. Zostawcie łapę w górę, suba na kanale, jeśli się nowi, no i co? Lecimy z tematem. Miejsce, miejsce ósme Baryonyx. Yy, p, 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 p. No właśnie to jest ogólnie dinozaur pojawił się w najnowszej części Jurassic World, czyli Jurassic World Fallen Kingdom. Tam chyba może się pojawi jeszcze w kontynuacji. To będzie w tym albo w następnym roku, w sumie nie wiem. Co, dinozaur w sumie jest całkiem spoko. Ten małą rolę dostał. Ale teraz miał taką długą paszczę i to w sumie <laughs> fajne nawet. A poza tym jeszcze się wystąpił w tym serialu animowanym, tym Camp Cretaceous, czy jakoś tam się nazywał. No, więc ten według mnie jest miejsce ósme, no i lecimy dalej. Miejsce siódme Dilofozaur, czyli ten oto tutaj stworek. Bardzo fajny, ogólnie fajnie, fajny ma wygląd, taki oryginalniejszy jest w porównaniu, wystąpił w pierwszej części Jurassic Parku. Tutaj ma takie o. Tutaj ma fajne takie coś na szyj, na głowie, nie wiem jak to się nazywa, nie pamiętam jak się nazywało. No i jeszcze tutaj miał takie rozkładane żagle. Może jeszcze pluć jadem, co też na plus. Co prawda aktor, no wiadomo, tam chyba w rzeczywistości tak nie potrafił, ale tutaj zajmuje się filmowymi interpretacjami dinozaurów, więc... No więc moim zdaniem właśnie dlatego... No więc moim zdaniem zasłużone miejsce siódme. No i co? Zresztą to prawda trochę mało do dostał, po prostu zabił tego Nedry'ego i go następnie pożarł. No ale dobra, lecimy dalej. Miejsce szóste Carnotaur. Czyli taki jakby tyranozaur, tylko że z rogami. Rogami trochę innego wzrostu. No, tam to się chyba nazywa drapieżny byk i w ogóle. Pojawił się w serialu animowanym, w grach oraz w filmie. No, oraz w filmie tym yy, Fallen Kingdom. Gdzie nie miał zbyt dużej roli, bo na początku, na początku został powalony przez tyranozaura, a w końcowej scenie jakby razem z nią pożarł. Ten pożar tego misa, więc no. Ale i tak dinozaur fajny, w sumie mam nawet jego figurkę. No, więc no fajny dinozaur, no może nie jest jakiś nie wiadomo jak kreatywny, ale podoba mi się.
Dobra, następne miejsce Indoraptor. Główny antagon-, dinozaur antagonista z, z Jurassic World Fallen Kingdom powstał z, z mojej gry. To jest ogólnie hybryda tych Velociraptora i Velociraptora i Indominus Rexa, czyli hybryda z poprzedniej części. No. Przypomina trochę tego Raptora w sumie. No, to Indoraptor dlatego się nazywa. Tylko że jest większy i ogólnie mocniejszy. W sumie żywa maszyna do zabijania, można powiedzieć. W sumie dlatego jest fajny, haha. Kolejne miejsce jest Stygimoloch Stigi, bo tak się w sumie on nazywał. To jest taka ciekawostka, bo większość w sumie zwierząt, w sensie tych dinozaurów w serii Jurassic Park to są jakby samice. Ja w sumie jak ktoś oglądał, to wie. Ale Stigi w sumie, Stygimoloch, o ile ten taki, o ile taki grafik do prawdziwych wersji dinozaurów jakoś nie powala, to ten jest nawet spoko w sumie. No, podobny trochę do tego Cefala, czy jakoś tam nazywał. No, pamiętaj ma te rogi, tutaj tą czachą cały czas uderzał. No. I co tu więcej mówić, no. Spider Dino, no i lecimy dalej. Okej, już trzecie miejsce chyba Velociraptor. Tutaj mamy na zdjęciu ogólnie Blue, ale w sumie to nie o to chodzi, bo no Blue fajny dinozaur, w sumie ulubiony raptor, taki główny w sumie, ale z pojawiający się w Jurassic, w filmach Jurassic World, Jurassic World dwa. Ale ogólnie Velociraptor jako sam gatunek dinozaura pojawi się praktycznie w każdej części. No fajny tutaj, czasami trochę brutalny, ale ten Indoraptor w sumie też. No. No co, to jest to jakby zwinne, inteligentne dinozaury, co prawda tutaj trochę aż przeważono ich inteligencję w filmach, ale... No ale to ma być, ale to jest w sumie film bardziej taki przygodowy niż dokumentalny, więc raczej bym na to nie patrzył. Okej, miejsce przedostatnie Rexy. Tak, Rexy, bo temat tyranozaura, ale to w sumie nie jest taki byle jaki tyranozaur, bo w odróżnieniu do Blue, który w poprzedniej części to się sugerowałem konkretnym. Bo taka ciekawostka, że ten Rexy, czyli ten tyranozaur, to jest na grafice, pojawił się w sumie w trzech filmach. W pierwszej części Jurassic Parku i Jurassic World jeden i dwa. A to jest dwóch pozostałych Jurassic Parków, to jest już jakby są inni przedstawiciele tego gatunku, ale oni są słabi, no bo w trzeciej części Tyranozaur w sumie ten inny, trochę nie Rexy, się ograniczał do tego, że walczył ze Spinozaurem i został przez niego zabity. No to drugie, no te, ten z drugiej części z, ze swoim synem zostali przeniesieni do miasta i robili tę rozróbę. W sumie coś jak w King Kongu, że coś jak w tych pierwszych King Kongach, że zabierają go z wyspy Zabierają go z wyspy i tam dają go na pokaz, tamten ucieka i robi zamieszanie. Tylko że ten nie został zabity, więc no. Nie sexy, Tyranozaur w trzech części. Jak najbardziej na plus. No i lecimy do miejsca pierwszego, a na nim Indominus Rex. Dokładnie tak. Hybryda Velociraptora i Tyranozaura. Pierwsza hybryda w serii. Wystąpienie Jurassic World. Jurassic World, Jurassic World Camp Creatures, czyli ta bajka. I gry wideo. No, tutaj fajne ogólnie ma moce kamuflażu. W sumie wielkość, wielkość i moce Tyranozaura. Zaura i zwinności refleks Velociraptora. Są też, a te cechy pozwalają mu się również dogadać z prawdziwymi raptorami. I dzięki temu w sumie może rzucać ich alfą. Więc no. To była moja topka ośmiu najlepszych dinozaurów. W sumie ośmiu już mamy zakończyć, mamy. Ale. A więc dajcie znać, czy mi się podobało, napiszcie komentarz na swoje zdanie. Jak już mówiłem, filmy, dwa, filmy tego typu dwa razy w tygodniu, no może raz zobaczymy. W sumie dwa tygodnie wracam, za dwa tygodnie wracam do szkoły, to film będzie się pojawił później. No ale i tylko. Więc trzymajcie się, no i elo!